Siemaneczko, mordeczki. Dawno mnie nie było. No ale wróciłem, piękna pogoda. Żniwa rozpoczęte, więc mamy gdzie kopać. Dzisiaj mam zlecenie od pewnego rolnika, bo mu maszyny stają na polach. Jedziemy jedno pole przeczyścić. Także zobaczymy się przy pierwszym dołeczku. Do zobaczyska. No i mamy pierwszy sygnał. Już patrzymy. O, widzicie? Właśnie po to tutaj jesteśmy, żeby wyczyścić mu pole. Pyk, pucha. Podobno maszyny się zatrzymują, kombajny. I bo mają też detektory. Z tego, co tak mówił mi rolnik. No ale zobaczymy. Tu mamy takie pole. Tu jest Sławek ze mną. I po kolei będziemy czyścić pola. I drugi dołek. I tym razem kulka muszkietowa. A z tego dołka
Będę się domyślał, co znajdę.
piątka. Godzina 9, a komary żrą. I po raz kolejny puszeczka. Dobra, sprzątamy dalej. Coś jest kopnięte, zobaczymy razem z wami. O, <laughs> jest kopnięta monetka. No nie mówcie, że moja kochana. No pewnie, że tak. No, 5 groszy międzywojnie. Rocznik 23. Super. No a tymczasem, no gdzie jest? Widzicie? Tu jest. Piątka. Z tego co widzę, piątka. Złoto Weimaru. Ale ładny stan. Śliczny. Piękny stan. 1925. No, Sławek też coś tam widzę ma. Hop. O, piękny. Dobra. Gorąco jest. Lecimy dalej. A zobaczymy, co tam Sławek wykopał.
No jest jakiś ołowik.
Amelinium.
Amelinium, o.
Po czekoladzie, po czymś.
No to lecimy dalej. A z tego dołka pyk. Fibula. <laughs> Ale smali. Smali to mocno. No jeszcze mamy trochę pola. Do następnego. A z tego dołka wyszło coś takiego. Nie mam pojęcia, co to jest. Nie wiem, co to jest. Tu coś zdobione. Jak ktoś wie, to pisać w komentarzach. Idziemy dalej. Zobaczymy, coś Sławciu ma fajny sygnał.
Puszka. Czuję, że puszka.
Mówi, że puszka?
Tak.
No zobaczymy. A jest i puszka. No i do taszy. I do taszy. I lecimy dalej. I tu miałem kolejny dołek. Coś takiego. Ładnie skup. No. Może teraz skupi. O. Takie coś. Lecimy dalej. Tu był ten dołek jeden przed chwileczką, co miałem. Tu mam drugi dołek. No, głęboki. Prawie na całego pinpointera. No i jest. Tutaj do wyczyszczenia. Ładne coś. Zobaczymy zaraz. Czekajcie chwilę. To jednak do wyczyszczenia w domu. O. I z drugiej strony tu jest ten herb. O. Dobra. I mamy boratynę. Boratinum. Zajazd. O, tak może będzie. No nie widać, prawie nic nie widać. Człowiek się nawet oduczył, kurde, nagrywania. Tyle czasu mnie nie było. No ale wybaczcie. <laughs> Lecimy dalej. Kolejny dołeczek. Tu Sławek dalej chodzi. A ja już ją widziałem. O, jest.
No, w cieniu od razu inaczej kurde, o, z drugiej strony jest zajazd straszny. No, kolejna boratynka. No, w cieniu można nagrywać. Dobra, lecimy dalej.
Kluska.
Pyk. Pyk. I patrzcie to, nawet nie muszę ten. Jest. A orzełek. Orzełek, czyli będzie peryle. Tak, pyryle. Zawsze się zapomnę teraz z tym nagrywaniem. Hop. I rok. O. Nie wiem, który rok. 61. 61. Peryle. Lecimy dalej. Kończymy tą część tutaj. Idziemy na kawę i później jeszcze wrócimy do następnego.
O!
Czas na kawę.
Zobacz tego tam.
No.
No i teraz by mi się ten teleobiektyw przydał.
I tu oczywiście pamiętacie nasz kochany stawek. Jest łabądek. Kawę trzeba wypić. Jest super pogoda. Nigdzie lepiej nie ma jak u siebie. Zmiana pola. Też mamy takie już zrobione fajne. I coś tu Sławek ma.
Na razie się uzbrajam się.
Chwal się, panie. Tu w grudce masz już?
Tak.
Dobra. O, o.
Gwoździk? Nic.
Tak, jakiś... Nic. To jest ten.
Nie, to od zapalenia wymion tubka była.
A, no już wiem.
I to się wkłada.
Czyli do krówek.
Tak.
No właśnie. I lecimy dalej.
Kolejny sygnał. O! Proszę bardzo. Takie rzeczy też kopać trzeba. No i zabieramy. No i lecimy dalej. I kolejny PRL. Rocznik 69. 10 groszy. Lecimy dalej. Fajne pole. I wleciało połówka 2 groszy międzywojnia. Szkoda. No i na dzisiaj koniec. Jedna gorączka nas wygoniła. Także, ale jest jeszcze gdzie kopać, także podsumowanko. Syf. To wiadomo, kapsli, drucików. Tu jest taka łuska. To jest nie wiadomo, to jest chyba od mebli. To coś też nie wiem, co to jest, to co mówiłem. No i monetki. Jeden sasik. 5 groszy międzywojnie. A to muszę widać. Wypad udany. Także do zobaczenia, do usłychu. Mam nadzieję, że teraz następny filmik to będzie z nadmorza, z poszukiwań z plaży. Zobaczycie, też będzie fajnie. Pozdro, narka, hej.